Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem jest Pan Andrzej Popielski.
Dzień dobry.
No właśnie, jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym. Dużo rozmawiamy o tej zielonej transformacji. No właśnie, reprezentuje Pan branżę leasingową, tak? Czyli jeden z takich największych motorów napędowych do rozwoju tego biznesu. Czy w ogóle leasing może być stosowany, czy powinien być stosowany do wsparcia tej zielonej transformacji energetycznej w naszym kraju?
No, dziękuję za to pytanie. Odpowiedź brzmi tak, tak i jeszcze raz tak. <laughs>
W jaki sposób? <laughs>
Zacznijmy od skali makro, proszę. Jeżeli uświadomimy sobie, że poprzez leasing finansujemy 30% inwestycji, to i wszystkie te inwestycje aktualnie zaczynają zmierzać w kierunku właśnie inwestycji związanych z dekarbonizacją, z zieloną energią i tak dalej, no to automatycznie w 30% przynajmniej, jeśli nie więcej, leasing może być wykorzystywany przy tego typu aktywach. I to jest raz. Dwa, nie zapominamy o programach pomocowych. Pamiętajmy proszę o KPO. Łącznie jako branża sfinansowaliśmy aktywa w ubiegłym roku na kwotę ponad 100 miliardów złotych. Sama KPO, przypomnę, to jest 268 miliardów złotych, oczywiście rozłożonych w czasie, ale jeżeli uświadomimy sobie, że istotna część KPO związana jest właśnie z transformacją energetyczną, z digitalizacją, to wszędzie tam może być wykorzystywany leasing i na pewno będzie bardzo dobrym, takim powiedziałbym, motorem do tego, żeby z tych funduszy korzystać i dodatkowo, że tak powiem, zwiększać nakłady inwestycyjne w Polsce, które są niezmiernie istotne dla podtrzymania wzrostu gospodarczego, to oczywiście wiemy.
Z jakich jakby produktów, z jakich jakby możliwości właśnie związanych z leasingiem tej zielonej transformacji mogą korzystać przedsiębiorcy? PKO Leasing między innymi jakby ma ileś tam różnych produktów, tak, ale jakby co generalnie na rynku jest dostępnego?
Oczywiście finansujemy i specjalną uwagę przykładamy do tak zwanych zielonych aktywów, to jest raz. Mówimy tutaj o drobnych instalacjach, ale też dużych instalacjach fotowoltaicznych, bankach energii. Jesteśmy otwarci na wszelkie tego typu, że tak powiem, wnioski inwestycyjne i bardzo chętnie będziemy się im przyglądać po to, żeby je finansować. To jest raz. Dwa, wymienię program samochodów elektrycznych, ale nie tylko elektryków, również samochody hybrydowe, które finansujemy w istotnym stopniu. KAGR, Wskaźnik wzrostu w tym zakresie wynosi 80%.
Rok do roku, tak.
To są bardzo istotne wzrosty. Ja wiem, że startujemy, może startowaliśmy z niskiej bazy, ale mimo wszystko w imponujący sposób rośniemy i ten trend na pewno będzie kontynuowany.
Zwłaszcza, że będą kolejne też programy wsparcia, tak?
Tak, oczywiście. Zwrócę uwagę na jeszcze jeden program, InvestEU. To jest program, którym dzięki pieniądzom, właśnie pieniądzom pomocowym, pieniądzom europejskim, my mamy możliwość gwarantowania umów leasingowych dla przedsiębiorstw, dla firm, zwłaszcza tych mniejszych firm, które nie mają wystarczająco dobrego ratingu kredytowego po to, żeby po taki leasing się zgłosić i tak po prostu go dostać. W związku z tym poszerzamy bazę klientów i to zwłaszcza w zakresie małych przedsiębiorstw, w tym również przedsiębiorstw, które kupują te zielone aktywa i wszystko, co jest związane z ekologią.
Mhm.
Więc jak gdyby tych,
No właśnie, bo to jest też jakby dobry pomysł dla firm, które no właśnie z jakiegoś powodu, czy mają mały bilans, tak, czy potencjalnie mają jakby inne zadłużenie, leasing gdzieś tam w stanie jest bardziej niż powiedzmy kredyty inwestycyjne im pomóc, tak?
powiedzmy więcej, startupy nawet, firmy, które powstały niedawno, które nie mają siłą rzeczy, nie mają jeszcze długiej historii kredytowej, bo nie mogą jej mieć, dzięki temu programowi mogą pozwolić sobie na to, żeby zacząć inwestować właśnie w oparciu o leasing. No i wreszcie warto pamiętać, że wykorzystując finansowanie, leasingowe finansowanie, które bardzo często my w Polsce utożsamiamy przede wszystkim z finansowaniem samochodu, a to jest nieprawda, bo to nie tylko samochody, one stanowią największą część tego, co leasing finansuje na chwilę obecną, ale także samochody ciężarowe, nie oprócz samochodów osobowych, no i przede wszystkim maszyny i urządzenia, ale nie tylko, bo również drobne asety, tak zwane drobne asety, czyli komputery, telefony, drobna elektronika, wszystko, co możemy, że tak powiem, i powinniśmy posiadać w firmie, możemy również wyleasingować i my tym się zajmujemy.
Mhm. Czy w ramach <clears throat> Związku Polskiego Leasingów albo właśnie w ramach PKO Leasing macie zdiagnozowany jakiś taki poziom w tym na ten rok, na przyszły rok, jeśli chodzi o ten leasing, zielony leasing, tak, czyli leasing tych zielonych inwestycji, zielonych projektów?
Jak najbardziej, mamy swoje cele. Ja nie chcę mówić tutaj o konkretach celowo, natomiast tak jak mówiłem wcześniej, w zakresie chociażby projektu Mój Elektryk, no to wzrosty widzimy na bardzo istotnym poziomie i to trochę też zależy, trzeba powiedzieć, chociażby od wykorzystania środków z KPO i od tego, w jakim stopniu te środki będą alokowane właśnie w tę dziedzinę gospodarki. Na chwilę obecną widać, że ewidentnie to się rozwija i no nie widzę innej możliwości. Uważam, że jedyną tutaj odpowiedzią jest wzrost, istotny wzrost w zakresie finansowania tych aktywów.
Okej.
Tego zresztą byśmy bardzo chcieli. Zwrócę uwagę też na pewne bariery, bo to oczywiście nie jest tak, że trawnik jest tylko wszędzie, że powiem, zielony.
No właśnie, tak.
Pewną barierą w rozwoju chociażby farm fotowoltaicznych jest możliwość przyłączania się do sieci. Tak? I to będą wyzwania przyszłości i podejrzewam, że w zakresie tych wyzwań również może być wykorzystywany leasing, ale tu mówimy o trochę większej grze, że tak powiem, bo to zaczynamy rozmawiać w tym momencie o zmianach w zakresie samego sektora energetycznego i tego, jakie inwestycje tam muszą być poczynione, a czy przy użyciu leasingu i w jakim stopniu, no, tego będziemy się dowiadywać w kolejnych latach.
Mhm. Czyli jako branża jakby będziecie chcieli, załóżmy, wziąć udział w takich dyskusjach właśnie, czy z Ministerstwem Klimatu, czy z firmami, spółkami Skarbu Państwa między innymi, które specjalizują się właśnie w infrastrukturze energetycznej po to, żeby powiedzmy, że tak powiem, otworzyć się bardziej na...
Powiedzmy tak, może my jako PKO Leasing jesteśmy częścią oczywiście dużej grupy finansowej, bankowej i jako grupa podchodzimy do tego tematu w sposób systematyczny. Leasing jest tylko jedną z form finansowania. Oczywiście mamy kredyt, całą gamę tych kredytów i biorąc pod uwagę podejście systemowe, PKO Leasing jest częścią tego systemu, który właśnie w tej chwili powstaje i tych rozmów, o których Pan mówi. Więc odpowiedź brzmi tak, jak najbardziej jesteśmy zainteresowani i będziemy w tym uczestniczyć, ale tak jak powiedziałem, w ramach grupy.
Okej, czyli ale generalnie gdzieś tam jakby perspektywy są pozytywne.
Zdecydowanie tak, patrzymy na te perspektywy, patrzymy na ilość funduszy, która jest i będzie do wykorzystania w tym zakresie i przygotowujemy odpowiednie programy finansowania i odpowiednie ścieżki decyzyjne związane właśnie z zielonymi aktywami, bo to są rzeczy, które są, no, już, że tak powiem, nieodzowne. Podam konkretne przykłady. No, finansowanie autobusów wodorowych. Tak? W tej chwili jesteśmy w trakcie finalizowania drugiego kontraktu w tym zakresie. Oczywiście, biorąc pod uwagę koszt takiego autobusu, to w tym przypadku są to samorządy. No, nie zawsze mogą sobie, że tak powiem, pozwolić, z reguły nie mogą sobie pozwolić na to, żeby finansować to ze środków własnych, w związku z tym potrzebna jest jakaś forma finansowania zewnętrznego. No, leasing jest idealną odpowiedzią na taką potrzebę. My w takich przetargach startujemy, no jak mówiłem, udaje nam się z sukcesem tutaj funkcjonować.
Okay. Dziękuję za rozmowę. Dziękuję.
Również dziękuję bardzo.